Witam mordeczki, Sport Prediction, film na sobotę, gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na filmik. A partnerami kanału są STS, zakłady bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, Noblebet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Z sobotnich bombeczek mamy jedną z Bułgarii, Botev Beroe na dwójce 4,35. Kursy powyżej 2,0 Tombense Bahia, dwójeczka 2,20, La Serena Italiano, dwójka 2,50, a Mazer wygrywa z Vendisel za 2,20, Oulu SJK, dwójeczka 2,20, Verde Omia, jedynka 2,0, Remisiki to Goiás Bragantino 3,40, Gualaceo z Aucas 3,30, Interturku Ilves 3,65, Seul Daejeon 3,05, Daugavpils Auda 3,45 i Trelleborgs z Landstromą za 3,80. Królewski kuponik na sobotę to Real Madryt z podpórką, czyli nie po faworycie. HamKam z Odds, overek 2,5 i underek 3,5 Amorebieta Ponferradina. Do wyjęcia równe 2090. Liga Typera to mecz Liverpoolu z Realem Madryt. Oczywiście finał Ligi Mistrzów. Dlaczego tak dużo płatny? No bo finał Ligi Mistrzów, 50 punktów można zarobić na tym do rankingu Ligi Typera. Tak więc ciśnijcie w komentarzach dokładny wynik w tym meczu. A tak wygląda ranking Ligi Typera. On zostanie zaktualizowany oczywiście w statystycznym filmie we wtorek. No i grupy VIP-owskie mamy oczywiście z piłki nożnej VIP Standard, VIP Premium, z różnych innych dyscyplin mamy również podobne grupy. Jeśli macie ochotę dołączyć do którejś z grup, zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. No i macie opcję wspierania kanału. Dzisiaj pojawi się filmik na kanale na weekend z różnych dyscyplinek, tak więc zapraszam oczywiście do wspierania kanału od pierwszej ligi, od poziomu pierwszej ligi będzie dla Was właśnie widoczny taki specjalny filmik. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Czekamy jeszcze na filmik z KSW, będzie prawdopodobnie film na Grand Prix na żużlu, tym razem w Pradze. Może wykombinujemy coś oczywiście na formułkę. A ja się z Wami żegnam. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.